Hej, hej, ja oczywiście, jak wiecie, zawsze jestem spóźniona. Ale nie tym razem, bo zaraz po uczelni umówiłam się z moimi znajomymi. I oczywiście oni się spóźniają już z godzinę się spóźnią ogólnie. Więc ja stwierdziłam, że sobie skoczę do Bałtyckiej z właśnie moją koleżanką z grupy, bo musiała coś tam załatwić, więc stwierdziłam, że ją podwiozę. I pojechałam też, poszłam sobie po maczka. No i tak sobie siedzę i się nudzę i sobie myślę, że kurde, może umówię się na wizytę telefoniczną, jak mam chwilę do tego ginekologa, do którego chciałam ostatnio iść. No i oczywiście w Gdańsku były dopiero na grudzień. Ale ja inteligentna stwierdziłam, to i tak wizyta telefoniczna, mogę umówić się gdziekolwiek. Więc sprawdziłam w Warszawie, no bo tam stwierdziłam, że pewnie jest najwięcej punktów. I w Warszawie było za 15 minut, więc za 15 minut zadzwoni do mnie lekarz, będę miała tą receptę i essa. A teraz jem maka. I tak, jadłam maka wczoraj w pracy. Ale wczoraj jadłyśmy nuggetsy, a dzisiaj miałam ochotę też na maka. Zbliża mi się okres. <laughs> Powinnam zostać dzisiaj, więc to moje wytłumaczenie. Hej, hej, jest godzina 21:30. Ja ostatnio tak mało mówię na vloga, ale no nie ukrywam, praca i studia pochłaniają większość mojego czasu. Teraz właśnie mam chwilę... Ups. A teraz mam chwilę dla siebie i robię sobie paznokcie u stóp. Bo już mam takie odrosty, że to jest tragedia. Przyłączyłam sobie tutaj ten, jak to się nazywa, przedłużacz. Podłączam frezarkę, podłączam. Położyłam sobie tutaj też laptopa i będę oglądać serial i robić paznokcie. I to jest najlepsze, co mogę sobie zrobić wolnego dla siebie o 21:30, więc lecimy. Co prawda jest piątek, moi znajomi pewnie robią coś bardziej ciekawego i mogłabym z nimi, bo i tak rok śpię u moich rodziców, przez to, że tak późno skończyłam, ale wiecie co, ja nawet nie mam ochoty nigdzie wychodzić. Wolę chyba sobie ten czas spędzić sama ze sobą. Powiem wam, że idę na 18 do teatru i nie miałam totalnie co ubrać, w sensie, no nie mam za dużo takich eleganckich rzeczy, tym bardziej, że mój chłopak powiedział, żebym poszła w sukience, więc napisałam do mojej kuzynki, bo ja razem z nią kupowałam sukienkę na studniówkę chyba do jej chłopaka. I właśnie ja poprosiłam, żeby mi wysłała. Paczka do mnie przyszła i razem z wami przymierzę, zanim polecę do pracy.
W ogóle najlepsze jest to, że ta paczka przyszła dzisiaj, a dzisiaj też moja kuzynka przyjechała do Gdańska, ale no już wygodniej z paczkomatu w sumie odebrać. I przymierzę od razu. Ojejku! Dostałam cukierki, bo to moja ciocia w ogóle wysłała. O, miło, dziękuję bardzo. Jest i ona. Uuu, jaki fajny materiał. Największy problem będzie, że ja się mogę w tą sukienkę nie zmieścić. Dzień dobry, kochani! Jest dzisiaj niedziela. I powiem wam, że ja cały tydzień miałam studia i pracę, więc ciężko było się do was odezwać. Coś tam się podzywałam, ale naprawdę mało. I dzisiaj miałam wolne. Natomiast ten dzień był moim jedynym tak naprawdę dniem wolnym w tym tygodniu. W sensie, no miałam jeszcze jeden dzień wolny, ale miałam wtedy studia, więc tak w 100% ten był jedynym wolnym. I ten dzień chciałam spędzić z Rochem. No i tak też się stało. Ale nie było to takie proste, ponieważ wczoraj moja koleżanka napisała do mnie, że robi spóźnioną osiemnastkę po 2 latach. W sensie zrobiła osiemnastkę przełożoną 2 lata. No bo wiecie, mój rocznik jak miał osiemnastki, to był COVID, więc większość tych osiemnastek nie robiła. No i właśnie wczoraj byliśmy na przeniesionej osiemnastce, a tak naprawdę dwudziestce, więc ja od razu z pracy, bo miałam na 12 do pracy, Roch pojechał do mojej babci. No i prosto z tej pracy pojechałam na te urodziny. Najlepsze jest to, że zostawiłam na nich w ogóle plecak. I totalnie nie mam <laughs> po prostu baterii w telefonie cały dzień. Aktualnie mam 3% i ładuję ładowarką indukcyjną. Dożyłam chociaż tą indukcyjną, bo w tym plecaku właśnie była ładowarka. Jest tam też mój kluczyk do szafki na przykład w pracy, ale no cóż, przeżyję jakoś. Nie wiem, kiedy ja to odbiorę, ale muszę to jakoś odebrać. Natomiast no, rano jak tylko wstałam, to pojechałam po Rocha do mojej babci. A w sumie to moja mama pojechała, bo ja auto zostawiłam na pociągu i w sensie na stacji pociągu i zupełnie o tym zapomniałam. Dopiero później podjechaliśmy po to auto i pojechałam sobie z Rochem na spacerek do Gdyni. Mieliśmy iść do oceanarium, ale ostatecznie nasz spacer się na tyle przedłużył, że poszliśmy na gofry, coś tam porobiliśmy i wróciliśmy o... To jest 19 i tak jakoś 18 właśnie 30 wyjechaliśmy. Teraz jest chwilę po 19, ale koło 19 Roch zasnął. Ja aktualnie robię sobie makaron do pracy, bo jutro mam na godzinę 6 i wiem, że Choćbym nie wiem jak bardzo chciała, to jutro <laughs> sobie nic już rano nie zrobię i najprawdopodobniej też nic o tej 6 nie zjem, chyba że dzisiaj zrobię sobie... Kurczę, wydawało mi się, że miałam banany i chciałam zrobić placki bananowe, ale nie wiem, albo mój chłopak je wyrzucił, albo ich nie było. Nie no, były. Czy ja je zjadłam? Niemożliwe. No, nie wiem, co się stało z bananami, ale już ich nie ma. Może ktoś je wyrzucił. No, więc to nie zrobię placków. Więc robię makaron jutro na cały dzień i też dzisiaj, bo ja dzisiaj poza bułką na śniadanie nic nie jadłam. No i goframi z grochem. Ale serio jestem głodna. Tak jak rano wydawało mi się, że nie mam ochoty za bardzo jeść, to teraz zgłodniałam i muszę zrobić ten makaron. Dlatego też się do Was odzywam. Bo moje filmy 3 razy w tygodniu to tak trochę leżą. A nawet bardzo. Więc stwierdziłam, że zrobię sobie z Wami makaron i nie mam pojęcia, jaki to będzie makaron. Dodam to, co po prostu mam w lodówce. Pierwszym składnikiem, jaki dodaję, jest szalotka i sobie ją podsmażam na patelni. Wzięłam ząbek czosnku i go również sobie podsmażę razem z tą cebulką. No i to by było na tyle, bo ładowarka indukcyjna ładuje wolniej niż mój telefon zużywa baterię, więc resztę już zrobiłam sama. Tutaj gotuje się makaron penne, tutaj dodałam szalotkę, później czosnek, suszone pomidory, fetę, żółtą paprykę i taki makaron. Ser kupiłam, bo miałam jakąś wizję pomarańczowego, takiego serowego mac and cheese. Ale w sumie nie wiem, po prostu go kupiłam, bo wyglądał fajnie. <laughs> Smakuje dla mnie w sumie jak Gouda, jak go spróbowałam. No, ale dorzuciłam, dzięki czemu ten makaron będzie miał taki fajniejszy chyba kolor. Nie wiem, czy mówiłam, ale też końcówka fety tam jest, bo miałam w lodówce. A, i szpinak. Tak. <laughs> Więc takie resztki, ale wydaje mi się, że będzie dobre, już nie mogę się doczekać, aż będę to jeść. I jutro do pracy sobie to wezmę, więc mam nadzieję, że serio będzie dobre. W opakowaniu było 7 plastrów, zostały 3, bo 4 wrzuciłam do makaronu. I, znaczy, bo tam dorzuciłam jeszcze i to kosztowało chyba dychę, więc strasznie drogi jest ser. Nawet nie zdawałam sobie sprawy. Jest 5:36, za 2 minuty mam pociąg do pracy i lecę. Nie mam totalnie czasu, <laughs> żeby się do Was odzywać, od kiedy pracuję. Nie wiem, co będzie dalej. Wyszłam z pracy, wszystko super, szkoda tylko, że nie zdążyłam na pociąg i muszę iść na pieszo, w sensie, no jest to 20 minut, więc bardziej mi się opłaca iść na pieszo niż czekać na kolejny pociąg, ale mimo wszystko mogłabym być już w domku. Dodatkowo dziewczyny u mnie w pracy palą jednorazówki, bo mamy na nie zniżkę i przekonały mnie i kupiłam jednorazówkę, tylko że byłam na urodzinach. No i na tych urodzinach ją zgubiłam. I jakieś losowe osoby ją paliły.
I wróciła do mnie, co prawda. Tylko że wyjęłam ją teraz z torebki i jest rozładowana. Więc tak naprawdę wytrzymała mi jeden dzień. Znaczy, no dobra, dwa, bo w sumie byłam na urodzinach w sobotę. W sobotę o 20 jakoś ją kupiłam przed wyjściem z pracy. No i trzymała do dzisiaj rano, a dzisiaj jest poniedziałek. To tak półtorej dnia, tylko że większość z tego spałam, więc no żenada, więcej tego nie kupię. Szkoda, że nie stanęłam tam znowu, tylko oczywiście na tym parkingu, co za pierwszym razem, jak jechałam na pierwszy dzień. Ale może się nauczę na błędach i będę stawiać tutaj auto i chodzić na pieszo, zamiast jeździć pociągiem i później chodzić tak daleko. Bo no robię podwójną drogę, a rano bym mogła po prostu przejść tą samą i wyszłoby mi na to samo, ale takie rozłożone to jest zawsze lepiej. <laughs> Więc no. Boże, jak głośno! W ogóle z Alą się nawet dzisiaj spotkałam w pracy, więc spoko. Cieszę się, że poszłam na tą szóstą. A bo to był mój pierwszy raz na szóstą, byłam tylko raz na siódmą. I właśnie gadałam z kierowniczką, że chętnie będę chodzić na szóstą, bo wtedy mam więcej czasu dla Rocha chociażby. No bo jak on idzie do przedszkola, to jak jestem na szóstą, to idealnie mogę go odebrać, a tak to musiałam kogoś prosić, więc ta szósta mi bardzo siedzi i właśnie mam nadzieję, że w grudniu będę częściej na szóstą, zamiast na popołudnie.